Jak oceniasz dzisiejsze spotkanie?
Cały przebieg gry był po naszej stronie. Myślę, że to nie podlega wątpliwości. Skuteczność się w końcu opłaciła. Chłopaki zaczynają grać coraz składniej, coraz dokładniej. Nawet nasz indywidualista zaczyna robić swoje, także myślę, że możemy być zadowoleni z tego meczu, tym bardziej, że wygraliśmy z faworytem, jak, jak domniemam. Także tutaj możemy być dumni z naszej postawy do samego końca.
Pokonaliście Arkanę, ładne spotkanie, zwycięstwo, kolejne punkty. Jak widzicie szanse awansu do pierwszej ligi?
No mamy nadzieję, że ktoś nam w tym pomoże i Arkana jeszcze polegnie gdzieś. I nie ukrywam, że liczymy na pierwszą ligę.
Czyli macie jeszcze szansę na awans bezpośrednio w baraże.
Tak jest.
Powiedz mi, kogo dzisiaj byś wyróżnił w swojej drużynie?
No na pewno naszego, że tak powiem, indywidualistę Mateusza, który strzelił dwie bramki. No i tutaj trzeba przyznać ogólnie całej drużynie wielkie brawa, bo wszyscy stanęli na wysokości zadania.
No rzeczywiście, Mateusz Furmanek, znowu to samo nazwisko, ale inny człowiek niż w poprzednim sezonie. Lider klasyfikacji strzelców. Jak myślisz, czy dowiezie to do końca?
No, mam taką nadzieję, głęboko w to wierzę.
Dobrze, dziękuję bardzo, życzę powodzenia.
Dziękuję ślicznie.
Super. Bardzo ładnie.